Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. W tym roku my, czyli portal Moja Norwegia, obchodzi swoje okrągłe trzynaste urodziny i z tej okazji przygotowaliśmy dla Was moc niespodzianek. Nie zdradzę wszystkich szczegółów, powiem tylko, że będą to między innymi kody na ogłoszenia oraz codziennie będziemy przygotowywać dla Was jedną ciekawostkę o Polakach mieszkających w Norwegii. Bądźmy in touch. Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego opublikował raport, z którego wynika, że liczba osób zakażonych koronawirusem przed Bożym Narodzeniem wzrośnie. Będą to głównie osoby niezaszczepione i osoby starsze. Z raportu wynika również, że nie ma mowy o czymś takim jak odporność stadna w przypadku koronawirusa, a koronawirus stanie się w przyszłości chorobą sezonową, tak jak na przykład grypa. Panuje w sezonie jesienno-zimowym, a w letnim prawie w ogóle nie ma zachorowań. Więcej szczegółów znajdziecie u nas w artykule, zapraszam. Norweska branża naftowa rozwija się obecnie w rekordowym tempie. Już za kilka lat będzie w stanie wyprodukować jeszcze więcej ropy i gazu niż obecnie. Obecnie czynnych jest około dziewięćdziesięciu złóż, a w przyszłości ma być ponad sto trzydzieści. Ta informacja ma się troszeczkę w opozycji do między innymi przedwyborczych zapowiedzi niektórych partii, że Norwegia powinna ograniczyć poszukiwania ropy. Ta wiadomość ma się w opozycji, bo każdy lubi pieniądze. Gazociąg Baltic Pipe jest już prawie gotowy. Czeka jedynie na okienko pogodowe, kiedy część podmorska, która jest już pospawana i ułożona, będzie można połączyć z częścią duńską. Gazociąg ma docelowo uniezależnić Europę Wschodnią i Środkową od gazu z Rosji. I rocznie ma nim być transportowane około dziesięć miliardów metrów sześciennych gazu. Gmina Oslo zachęca Polaków, robiąc to oczywiście w języku polskim, do skorzystania ze szczepień, zarówno do pierwszej, jak i kolejnych dawek. A w przypadku osób, które zaszczepiły się już pierwszą dawką, na przykład w Polsce, o informowaniu o tym fakcie odpowiedniego punktu. Więcej szczegółów znajdziecie u nas na stronie. Zarówno w Polsce, jak i w Norwegii, o czym już kilkukrotnie wspominałem, brakuje lekarzy. Zarówno specjalistów, jak i lekarzy rodzinnych pierwszego kontaktu. Obecnie około stu trzydziestu tysięcy Norwegów nie ma przypisanego takiego doktora. Sami lekarze wspominają, że chodzi tutaj o pieniądze, ponieważ młodzi nie chcą się kształcić, ponieważ w perspektywie zarobki są dla nich nieodpowiednie. Poprzedni norweski rząd przeznaczył na ten cel około trzystu pięćdziesięciu milionów koron, nowy dorzucił kolejne sto milionów, jednak sami lekarze uważają, że brakuje około cztery i pół miliarda. W Norwegii masowo giną owce. Na jednym z pastwisk w północnej Norwegii zginęło ich około stu dziesięciu. Po prostu rozpłynęły się w powietrzu, ponieważ nawet poszukiwania z helikoptera nie dały jakiegokolwiek efektu. Być może do tej sprawki przyczynili się turyści, którzy po prostu rozgonili to stado i owce się pogubiły, a być może do sprawki przyczynił się szewczyk Dratewka czy inny skupa, który po prostu przygotowuje pułapkę na smoka wawelskiego. Tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!